Przed drugą kolejką rundy wiosennej Fortuna pierwszej ligi dziś z nami trener Słoni Mariusz Lewandowski. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Tak jak wspomniałem, pierwsza kolejka za nami, pierwsza kolejka na remis, podział punktów w Niecieczy. Teraz wyjazd do Lublina. Teoretycznie dużo bardziej wymagający rywal, który też jest wyżej w tabeli od tego rywala z niedzieli. Jak nastawienia, jak przeczucia przed tym meczem w Lublinie?
Trenujemy, przygotowujemy się do tego spotkania. Dla nas nie ma teoretycznych meczy, tylko są wszystkie praktyczne i ciężkie są, trzeba się dobrze przygotować, a przede wszystkim trzeba wykorzystywać sytuację po raz kolejny, te, które mamy otwierać pierwszy wynik meczu. Ten troszkę los nam nie sprzyjał w tym ostatnim. Mieliśmy bardzo dużo strzałów, dużo akcji ofensywnych, niestrzelony rzut karny, także tutaj żeśmy stracili te dwa bardzo ważne punkty. Dlatego jedziemy teraz na Lublin, żeby to wszystko odrobić.
Zespół pokazywał w tym sezonie, że czasami te mecze, których kibice najbardziej się obawiali z wyżej notowanymi rywalami, mam tutaj na myśli tabelę, Bruk-Bet naprawdę od pierwszej do ostatniej minuty pokazywał turbo skoncentrowanie i ta gra wyglądała zdecydowanie lepiej, czy to były mecze z Wisłą Kraków, czy z Górnikiem tu pod koniec poprzedniej rundy. Te mecze były na plus, teraz jedziemy do Lublina i to też jest chyba kolejny taki mecz, gdzie patrzymy wyżej w tabeli, jeśli chodzi o naszego rywala.
Dokładnie, tylko też nie uważam, że ten mecz, który żeśmy grali z Chrobrem, był jakiś słabym meczem. To był dobry mecz, tylko to nie było niewykorzystane sytuacje. A zespół zawsze jest skoncentrowany, tylko po prostu w niektórych sytuacjach nie dobijamy tego, co mamy. Tak, tutaj pracujemy nad tym bardzo, bardzo mocno, żeby w tych końcowej fazie pod bramką przeciwnika, czy też pod swoją bramką być bardziej taki skoncentrowany i z chłodną głową na pewne rzeczy reagować.
Pierwszy mecz pomiędzy tymi dwiema ekipami, czyli pomiędzy Bruk-Bet Termalicą Motorem Lublin w tym sezonie zakończył się porażką 0-2 u siebie, więc nie wierzę, że w piłkarzach nie ma takiej dodatkowej motywacji, żeby tym razem odgryźć się na terenie rywala.
Tak jest, podświadomości wiemy, zdajemy sobie sprawę, jak wtedy żeśmy zagrali. To był jeden z najsłabszych naszych meczy i dlatego też jesteśmy żądni rewanżu. W każdym meczu chcemy zdobywać 3 punkty. Na pewno będzie bardzo ciężko, ale nie ma bez potu, nie ma wyników, także trzeba się napocić, trzeba zasuwać w każdej fazie meczu, w obronie, w ataku, tak żeby dobić się wyniku tego, który chcemy, a chcemy 3 punkty zdobyć, przywieźć się tutaj i pnąć się w górę w tabeli.
Najmocniejszy punkt sobotniego rywala, czyli Motoru?
Bardziej bym tutaj całość zespołu, który pracuje praktycznie na całym boisku bardzo mocno w obronie, dużo odbiorów też na połowie przeciwnika. Tutaj musimy być skoncentrowani właśnie, żeby poprzez ich dobry, bardzo dobry pressing na swojej połowie po prostu nie tracić tych piłek, bo mają najwięcej odbiorów, tak jak powiedziałem, na połowie przeciwnika z ligi.
Sytuacja zdrowotna jeszcze, z kogo nie będzie mógł trener skorzystać w Lublinie?
No z Kasperkiewicza, ale to już od dłuższego czasu. Wraca nam Jędrasik po chorobie. Tutaj też mamy do dyspozycji praktycznie wszystkich zawodników oprócz Kasperkiewicza. To napawa na pewno optymizmem.
Dzisiaj widziałem Maciek Wolski też wrócił do gry.
Dokładnie, wrócił do treningów. Mamy tutaj pewien komfort też, jeżeli chodzi o boki obrony, także wszyscy gotowi, zwarci, skoncentrowani do tego, żeby osiągnąć dobry rezultat.
Tego życzę w takim razie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam.